Dzień dobry. Oczywiście, dzień dobry, dobry wieczór. I mówię do Tobiasza, o czym będziemy gadać? On mówi, no oczywiście, <laughs> wiadomo, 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 że pytam go, pytam.
<laughs> Takie standardowe pytanie musi być.
A o czym dzisiaj?
Hmm.
No tem, musi być temat, bo jak nie będzie tematu, to lipa.
To
Nie będzie zasięgów, lajków nie będzie. <laughs> Nie będzie lajków, nie będzie subskrypcji, <laughs> subskrybentów nie będzie.
pamiętam jak jest. <laughs>
Czego jeszcze nie będzie? Nie będziemy popularni, nie będziemy y, tymi influencerami, <laughs> nie, nie będziemy youtuberami. No i kicha normalnie. Jak to powiedzieć, dupa zbita. <laughs> No, no takie...
Ja pamiętam, jak jeszcze live robiłem na Facebooku.
No.
To było nieraz pytanie, o czym dzisiaj rozmawiamy?
A, <laughs>
<laughs>
a o czym dzisiaj rozmawiamy? O życiu.
No.
Co nam ślina na język przyniesie.
<laughs>
<laughs> Tak się mówi też, nie? To tak a propos. No, to do rzeczy to wiesz. <laughs>
Ale no co?
No, nawijaj, żeś przystojny.
<laughs>
Nawijaj. <laughs> No właśnie. To jest, wiecie, ten cały ambaras, żeby dwoje chciało naraz. <laughs> Ale my chcemy. Tobiasz mówi, to co, robimy coś? Nagrywamy coś? Też ci jest, że tak powiem, czujesz flow?
No, się, się przygotowałem do radia.
My mamy z tego frajdę.
<clears throat> Trochę mi, że tak powiem, ciśnienie podskoczyło, ale już jest okej.
No, bo wiecie, Tobiasz generalnie ma radio internetowe. To B F M. Od dziewięciu lat prowadzi audycję. Zaprasza do rozmów.
Okay.
Także, także wiecie, także ma swoją, że tak powiem, działkę. Ma swoją działkę, którą lubi, którą kocha.
Tak.
A tak, a tak na zasadzie naszego tutaj, naszych występów artystycznych, <laughs> no to, to jest po prostu o życiu, no. Dzisiaj jest tak. Dzisiaj jest influ, <laughs> influ flu.
<laughs>
<laughs>